Witam, z tej strony G Roblox. Dzisiaj właśnie gramy w Roblox po dłuższej przerwie. Także jesteśmy w Arsenale i lecimy. Spróbujemy sobie właśnie giereczkę wygrać. Pyk, zdążają. Idealnie. E, ogólnie zapowiadam live'a, który się odbędzie jutro o osiemnastej. Także mam nadzieję, że wpadniecie. Myślę, myślę, że właśnie będzie spoko. A my tutaj właśnie przeciwników szukamy. Tylko, o, mam pyk. Nie, nie, no on miał lepszą broń, no to niesprawiedliwe, no. Dobrze, ale się nie poddajemy, tak? Szukamy, mam tutaj właśnie łuk. Łuk to może być problem. Ale nie dla nas, tak? My sobie damy radę z łukiem. Kogoś musimy znaleźć czerwonego. Dobra, mamy tutaj. Pyk. Idealnie heada daliśmy. Mam tutaj jakąś dziwną broń, którą nie wiem jak działa, spróbujmy. Mam taki jakiś karabin, tylko większy. Okej. Proszę jakiegoś przeciwnika. Halo, halo. No nikogo tutaj nie ma, no. A jak mamy giereczkę? O, mamy, mamy, mamy. Pyk. Idealnie zabiliśmy go w plecy, fajnie. Mamy teraz jakiś pistolet taki malutki. No ale myślę, że damy radę. Więc lecimy. Na górę, pyk, pyk. W lewo do góry. No chodźcie tutaj przeciwnicy, coś nas się boją, widzicie jak się nas boją? Niesamowite. Dobra, widziałem. Tylko niech nam nie ukradnie. No i ukradł. Kurczę, no. Dobra, mamy. No i znowu ukradli, no. To jest chamstwo. Dobra, ten... Nie, tego nam zabili, no. Myślę, że będzie lepiej, jak będziemy chodzić z bronią. Także spróbujmy. Wejdźmy sobie. Kogoś czerwonego trzeba znaleźć. Ogólnie jesteśmy właśnie w niebieskiej drużynie. Także... A tych czer-, o, pełno tutaj, dobra. Teraz damy radę. Raz, jeden. I co, już koniec? Tyle ich było, no wybili wszystkich. Czemu? O, dobra. O, dobra, a teraz chodzę tylko z, z bronią. Nie opłaca się z nożem. Może troszeczkę jeszcze z nożem, tak? Bo to tak wolno się chodzi z bronią. Spróbujmy. Hmm. Tylko że tutaj nikogo nie ma, no. Houston, mamy problem, tak? Czemu tutaj ludzi nie ma? Proszę mi powiedzieć. Myślę, że będzie problem, żeby to wygrać. O, czterdzieści siedem, dobra, ma połowę H P, także lecimy. Tylko żeby on nie ukradł. Dobra, mamy to. Który jesteśmy? Dziewiąci. Dziewią-, mamy dziewiąte miejsce, a jest dwadzieścia osiem osób. No to może być mały problem.
Trochę du- duża odległość, może wróci do nas. Spróbujmy, dobra, idealnie, wrócił. No i zabił nas, on jest dominating? Kto to jest? To jest pewnie ta pierwsza osoba, także może być ciężko. Do góry chodźmy, pyk, pyk. I spotkam tutaj kogoś, niestety tutaj nikogo nie ma. Ale spróbujmy poszukać. O, leci. Dobra, mamy. Pyk, zabójstwo. Dobra, oni są nieśmiertelni, widzieliście to? Plecy mu ta, całą serię dałem i nie zginął, no. Niesamowite. Dobra, spróbujmy tu wyjść. I jeszcze poszukać tych czerwonych. Na razie dziesiąte miejsce, no może być problem. Tylko musimy zaradzić. Hmm. Ogólnie jak nie wiecie, to jak się zabija albo się ma system, to się dostaje życie i nową broń. Okej, niestety się nie udało, przegraliśmy. Ale to było na tyle. Jutro też będzie odcinek, a dzisiaj będą codziennie odcinki. I ogólnie zapraszam na jutro na live o osiemnastej. To na tyle, na tyle, dzięki, do jutra i elo.